A ten dach, który będziemy tam wkładać, to będzie mogło otwierać okna?
Odpowiedzi na te i inne pytania szukamy pod Poznaniem. To w tym niepozornym warsztacie powstają domy dla dzieci.
Rodzice mieli ten zakład stolarski, a ja miałem zamiłowanie za dziecka, żeby robić domki. Wolałem czasami wyjść do okolicznego parku lasu i tam jakby zbudować swoje własne M.
Coś tam budował, coś tam składał. Lubił to robić. No. Tych domków na drzewie to było kilka. <laughs>
Przedstawiając rodzicom pomysł z domkami, to trochę łapali się za głowę.
Tym bardziej, że firma od kilkudziesięciu lat specjalizowała się w produkcji schodów.
Ja swoją firmę prowadziłem do 2006 roku. Wtedy zaangażowałem się już tak zawodowo w samorząd i musiałem zrezygnować z prowadzenia i przejęła je moja małżonka do roku 2015. Wtedy zupełnie niespodziewanie zainteresował się nasz syn tą firmą.
Ja od początku nie chciałem robić zwykłych domków. Teraz takie bazy budujemy innym dzieciom.
Dziś przychodzimy z wizytą do domku mojej córeczki Amelii.
Najprzyjemniejsze w tej pracy jest to, że dajemy radość innym. Często właśnie klienci piszą do nas, bardzo dziękują za realizację
Dzień dobry.
Cześć.
i że dużo radości im przynieśliśmy.
Wszystko piękne.
Dawaj! Brawo!
Przeciętny domek dla dzieci ma około 9 m2 plus antresola. Największy domek 45 m2, także niektórzy <laughs> przy takich rozmiarach normalnie żyją w mieszkaniach.
Trzeba zdjąć kroki, żeby nie pobrudzić dom.
Ostatni domek to klient stwierdził, że chciałby mieć jakby przeszkloną podłogę i domku, który jest na wysokości. No i tak zrobiliśmy i wydaje mi się, że mu się spodobał efekt.
Cezary nie jest stolarzem. Zajmuje się projektami, logistyką i malowaniem. Za stolarską maestrię odpowiadają ci, którzy kiedyś robili schody.
Tak, mamy tutaj trzech takich, którzy praktycznie są od początku firmy, jakby pracowali dla mojego taty, pracowali dla mojej mamy i teraz pracują dla mnie.
Niektórzy zaczynali w wieku 15 lat.
Ja lubię przy dzieciach ogólnie pracować, że dzieci biegają, się cieszą z tych domków. Rodzice się chyba bardziej cieszą niż dzieci nawet nieraz.
Już prawie skończył ten cały dom.
Dzień dobry. To jest miejsce, jak myślałam.